Siemanko ziomeczki, z tej strony Haskacz, witam w kolejnym odcinku z Fortnite'a. I ze mną jest Dogełek.
Dzień dobry.
I dzisiaj e, chcę pokazać Dogełek, e, tak.
O, tu Dukelk.
A jak powiedziałem?
Nie, dobrze, to ja właśnie źle. Jakby trochę dziwnie zacząłem. Ale to nieważne.
E, dobra, i witam was w kolejnym odcinku z Fortnite'a i chcę wam pokazać, jak zdobyłem e, e, wyzwań, wszystkie wyzwania Szturmu na agencję, tak. E, I, I właśnie powiększył mi się Midas, bo, bo za każdy zdobyty exp mi się powiększa Midas na złoto. Yy, czekaj, ja sobie tylko...
Już mam całego złotego.
Dobra, yy, będę teraz może... Ej, ja, dawaj, yy, zrób sobie skina yy, Mi, Midasa, bo ty wybrałeś yy, ducha, prawda?
Tak. No.
No to ty wybierz sobie wszystko do tego Midasa ducha. Tylko ja muszę zapisać sobie kompozycję, bo ja nie chcę...
Dobrze.
Dobra, bo nie chcę mieć tego. Wszystko do ducha. Ja, ja biorę do mroku, ty bierzesz do ducha. To jest tak duże, o matko.
Spoko.
To.
Okej, spoko. Ja już mam.
Ja jeszcze, na mnie jeszcze poczekaj, bo muszę sobie malowanie ustawić w mroku.
A, sorry. A, bo jeszcze... Kilof też Midasa mam dać?
E, Kilof dajesz taki bardziej, taki, który wygląda na ducha. Ja mam dobrze, bo mi pasuje do Midasa.
Akurat nie wiem jakiegoś bardzo, ale myślę, że ten będzie pasować.
Dobra, to lecimy. A ty korzystałeś z tamtej lotni, którą odebrałeś z szturmu?
No, tak. Wcześniej, tak.
Ale nie mów, czy fajna, okej?
Grałem z nią.
Nie mów.
Właśnie chciałem powiedzieć, ale dobrze, że mnie zatrzymałeś. Tam zobaczysz, jaka jest fajna. Ale akurat do Midasa to bardzo pasuje. Dla mnie ta lotnia najbardziej pasuje do T N T-ny.
Ale twojej T N T-ny.
Mimo że to dużo gra. E, tej mroku T N T-ny.
Tak, a ja mam ducha, ja mam ducha.
Już mówię. No, ale go do mojej. Takie coś wybrałem. Ja mam to. Okej? O to mi chodziło. No, czekaj. Czemu? O, właśnie. Jest. O, ja też bym miał śniaka całego złotego.
Teraz czekamy na e, wyzwania dogrywki.
No.
O, wyzwania dogrywki to sobie zrobimy i po pierwsze będą style pewnie, zgaduję, że będzie jakiś styl nowy do Midasa.
E, będzie, e, będzie dziewczyna Midas.
Tylko że to będzie, no, możliwe, że będzie dziewczyna Midas. Okej, to idziemy typowo na przyjemny park.
Tak, typowo. Nie tak jak przed odcinkiem.
No, przed odcinkiem po prostu robili, znaczy on, ro-, ja nie, ja nie, ja nie robiłem, bo już zrobiłem wcześniej te zadanie, ale Haskacz robił. Ja po prostu z nim grałem i mu pomagałem.
Wow. Ej, ale jest spoko ta lotnia.
Jeszcze ten dym lecący z ognia.
Tak.
Dlatego mówię, że bardzo pasuje do T N T, no bo ona jest taka wybuchowa, to ma rakiety, działa i w ogóle. Oni gościu za mną jest.
U mnie jest typ.
Okej, ja mam bronię. U mnie też właśnie będzie typ. Okej, on jest na dole. Muszę go szybko zniwelować.
Nie wiem, gdzie on jest. On wylądował koło mnie. Matko, jaka napierdzielanka.
Ja tutaj rzucam właśnie te granaty. Kurczę, próbuję tego gościa... Ej, gdzie ten gościu niby? Gdzie on sobie poszedł?
Do mnie Ktoś do mnie strzela.
A, chyba tam, do tamtego domku. Nie, ale nie, on jest chyba w tamtym domku. O, zadałem mu sto! Czy nie wiem, ile tam granat zadaje, ale chyba sto.
Wy już się klepacie, jak zwykle. Klepa master.
O kurczaki! Kto do mnie strzela? Ktoś do mnie strzelał. Dobrze sobie. Uciekłem trochę jak tchórz, ale po prostu nie wiedziałem skąd. Okej, już wiem skąd. Co, czemu nie trafiłem gościa? Okej, nie ma kewa. Okej, zabity. Proste. Ja go pokonałem.
U mnie jest typ, u mnie jest typ.
Spoko, już idę do ciebie.
Słyszę typa, ale go nie ma.
No bo to chyba inni się biją. Biją se. Biją się, biją się.
Cicho.
O, nie, jest przed domkiem, są dwaj.
Jest tu.
Przed domkiem widzę.
Tak, widzę.
No kurczaki. Ajajaj. Bo rzuciłem granata i... Nie no, raczej zginiemy.
Nie.
No, ale to, to raczej chyba znów przeze mnie.
No tak, bo ty poszedłeś się klepać, a ja e, stałem cierpliwie.
Raczej. No, to przeze mnie. To było to przeze mnie giną, gi-, giniemy, bo ja po prostu...
Bo ty idziesz się klepać, a nie lutujesz po jakiś poważny lut.
No masz rację. Teraz, teraz, teraz nie, nie spróbuję, ale będę, będę tak robił. Tak jak powiem, będę odgapiać od ciebie. Tylko nie, od, nie, nie, nie w jakiś poważny sposób, tylko wiesz.
Wiesz co, ty wybrałeś sobie złote i temat, to miało być pasować nie do e, złota, tylko do ducha.
No wiem, ale nie mam żadnych takich... Nie, może znajdzie się jakaś, jakaś biała ta, ale...
Kilof, jakiś biały kilof. Ja na przykład jeszcze przygotowałam coś takiego.
A, spoko. Czekaj, ja, bo, bo powinna być em, ta emotka ducha i mroku.
No, zobacz, mam ducha, mam ducha, zobacz, wyciągam ją.
Gdzieś powinna być. Spoko, ale jakby ja teraz nie patrzę, bo o jest. Mam. Sobie też przygotuję, będziemy ten. Też, też sobie później przygotuję. No po prostu teraz.
Matko, ale poszło podziękowania.
Znów lecimy na przyjemny park?
Ej, normalnie było coś takiego, że, że, że jakby zawsze jest taki podobny dźwięk do tego, jak się daje takie, takie znaczniki, jak można wysiadać.
No.
I, i ja kliknąłem znacznik w tym samym czasie, co, co to się stało. Ej, co to jest tutaj? Co to jest?
No.
No tutaj coś jest.
A to była kiedyś, tutaj była kiedyś baza y, tego. Baza... Y, o, jest lama na tutaj.
Baza czego?
Y, baza tego, ego. Kiedyś tutaj była. Ale skoro teraz mają agencję i, w, i ten. Nieważne, po prostu zniknęli z powierzchni ziemi. O, już mam następny level. Fajnie, bo miałem zadanie tutaj zrobione. W ogóle mam pudełko.
O, to super.
Okej, ja słyszę, jak koleś sobie... O nie, on wszedł do mojego domku, serio. Koleś, możesz nie wsiadać. Do mojego domku, do mojego domku, koleś. Ty jesteś poważny. O nie, granaty, granaty, granaty!
Mam ci...
Uwaga! Okej. To był chyba jego kolega. Nie. Ej, ale gdzie jest jego kolega? Ja nie widzę. Ty?
On chyba nie jest na przyjemnym, wiesz? On jest za daleko.
No.
Jest za daleko.
Po prostu miał, zapomniał dać, yy, nie uzupełnił oddziały i po prostu grał sobie. I poszedł.
Tak, i jego kolega gdzieś indziej poleciał. No, no.
Okej, widzę cię, typol. Typek, widzę cię.
E, plecy!
Se uciekasz przede mną.
Myślałem, że cię złapię. Wiesz co, ja idę do, ja idę do ciebie, właśnie idę!
Pomóż! Plecy!
Powalony. Ej no, ze Skarem.
Plecy!
No to nie miałem raczej z nim szans.
E, z karem? Chodzi ci o ten karabin szturmowy, krótka seria?
Nie, on ma Skara.
Tam był krótka seria, debilu.
Ale ty weź na ani, a, tego animowego, jego kolegę. Zobacz sobie, daj...
Nie.
Nie, ja widzę Skara.
Daj gotowość.
Nie wiem, co ty widzisz. Czekaj, miałem, miałem sobie dać ten, co mówiłem. Emotkę i dam.
Pół godziny później. Nie chcę mieć półgodzinnego materiału, serio.
No już dałem, no.
E, nie.
No. Czekaj chwilkę. Trzy, dwa, jeden. No.
Teraz dopiero.
No bo to się musi znaleźć ten.
Gówno. Wiedziałem. Zielona zabrała to.
No, zapomniałem zmienić kilo. No to może tak będzie. Ja ci pokażę, co jest lepsze.
Co ty gadasz? E, ty chyba nie znałeś praw fizyki. To jest lepsze.
Nie, to jest lepsze. No. To jest lepsze.
Nie to. To.
To jest lepsze.
To.
To jest lepsze. To jest lepsze.
To jest lepsze.
Nie, bo to. Nie chcę, chciałem taką emotkę z sklepu dać. Fajną. Ale zbyt późno. To znów na przyjemny? A, okej.
Tutaj dawno mnie nie było.
Spoko. No, nie też trochę. Znaczy, bo, bo, bo jest tutaj zadanie, albo nie wiem. Może zrobiłeś, bo ja już zrobiłem.
E, bo ty robisz dominację lokacji, a ja tego nie robię.
Tak. A ja to właśnie zrobiłem. I tutaj te...
Dominację lokacji, dominację lokacji jest bardzo łatwo. Ej, lotnia mi się nie wczytała.
No nie wiem.
Lotnia mi się nie wczytała.
No nie wiem, nie wiem, to jest... Znaczy, tak, inne wyzwania są łatwe, ale wylądować gdzieś i być jednym z dziesięciu.
No to easy, przykampisz się.
Okej, wiem, można...
No wiem, to jest takie proste. No ja po prostu chcę sobie pograć i po prostu. Czy ja często przykam... Znaczy nie ja często, ja w ogóle przykampiam, ale czasami na, niechcący na jakichś typów natrafiam. To już nie moja wina, że ja w ogóle będę miał całego Kevlara. Tak, tak już powiem. I dam ci jedną małą potkę. Bo miałem epicką skrzynkę. Znaczy legendarną. Dostałem legendarną rzecz. Jeszcze poduszki, za mną jest typek.
Lege... E, mo, e, jak le- legendarną? Tylko epickie można znaleźć.
Tor epicką, no. No się mylę. Gościu, nie uciekniesz mi. Nawet nie próbuj. Nawet nie próbuj mnie przyciągnąć. A on se tego.
Pomocy! Pomocy maloła, maloła, maloła!
O. A stoi za mną był typek, no. I jest dalej. Okej, on też już jest powalony. Sorry, już idę do ciebie.
Za tobą typek! Za tobą typek.
Nie, to nie jest... To, to jest typek?
Tak, to jest typek.
Na pewno?
Nie, aha, dobra. Dobra, rozumiem. Tam jest typek, ma takiego loła, że ci panie, ja, ja mu zadałem wszystko.
Nie wiem, gdzie on jest, ale słyszę jego kroki.
On się przykampi, on się przykampi, bo on się kampił, wiesz? I shotgunem potem wyciągnął ja. No właśnie.
Spoko, był sam.
Widzisz?
Już idę, już idę po twoją kartę i cię od ten...
Ale pierwsze co robisz, to, to, to ratujesz, okej?
odtegować. Tak. Tak, oczywiście, oczywiście. Ja już w ogóle idę. Po nic innego tutaj nie idę. Spoko i no jeszcze zostało parę sekund.
Dawaj, restartuj mnie.
Już idę, już idę.
No i wziął mój lód.
Chyba nie ma tutaj. Nie, tylko wziąłem chyba twoje cegiełki. Bo M K sobie znalazłem gdzie indziej. Tak już wpisuję twój pin i jesteś gotowy.
A moje hasło?
Stworzyłem cię. Twoje hasło też było na początku. Nie no. Tylko twój...
X D.
Haha, biorę sobie lepszą broń. Ho, ho, ho. Ja się nie, nie wiem, biorę sobie niebieskiego P M zamiast jakiegoś pistoletu. Ja mogę ci dać potę. Chcesz potę?
Ja biorę tylko P M-a, wiesz?
Proszę.
Ja miałem pota, tylko że gość mnie zjechał z niej.
A. Otwórz. Wow! Co możesz wziąć? Znaczy będziesz miał więcej ode mnie i tak na razie. W ogóle masz tutaj zniszcz misie. Masz tutaj misia.
Okej.
Jeszcze wiem, gdzie jest misiu, ale chyba został zniszczony, bo go tam nie widziałem. O, tutaj zawsze są...
Nie, jednego, jednego miałem zniszczyć, jednego.
Nie, tutaj nie ma misia. A, ale później będzie więcej, więcej będziesz chciał.
Tak, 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 wiem. I teraz Midas mi się powinien w lobby podwiększyć, jak, jak będę miał go wybranego. Wiesz co? Już chyba wypadałoby iść do strefy.
No właśnie idziemy. Nie wiem, może być tutaj helikopter. Pamiętasz tamtą miejscówkę, gdzie są te boty?
Y, tak, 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 po magierze, po magierze Maroku, tak, tak, tak.
W ogóle po drodze tu jest taka skrzynka, o, gdzieś chyba tam. Jest ta skrzynka lub możliwe tam.
Tak, e, wszyscy, e, tak, wszyscy o tym trąbią, że tutaj jest e, skrzynka, nikt jej nie otwiera.
A, no. Chyba powinni już otwierać, bo skoro... Nie, tutaj nie ma. To mówię tam, w tamtym krzaczku.
Nie, to...
Nie, to nie było w krzaczku, to było obok drzewa, to było tam obok drzewa.
Tak, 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 tak.
Nie no, ale powoli leci strefa, Stachu. Na luziku dojdziemy.
No tak. Tylko jednak bym wolał trochę, wiesz.
Rząd, dobra.
E, pozwolisz mi też zobaczyć, co tam jest?
Widzę, ja... Ej, tutaj, tutaj też nie ma. What?
A to.
A, nie wiem gdzie jest. Już. A, może nie, tam, tam już nie ma, bo to bo pamiętam, że to było ob... to było tam, sto procent. No scam. Nie no, ale chyba
No to, to ja, ty sam te idź. Ty sam tam się.
ja idę. Jeżeli będzie coś... Nie, tutaj też nie ma.
Ej, to chodź do tych, do tych agentów. To chodź do tych agentów. Gdzie?
Ale oni są... I właśnie tam, gdzie idę. Prosto.
Tam?
Ale sam nie wiem już, gdzie jest ta skrzynka. Yy, nie. Prosto.
No tak, to właśnie tam.
To są, mam taki domek.
To, no tak, więc pokazuję, że tam. A ty nie. Pokazuję, że tam, a ty nie.
Ej, po, po, po prawej... A nie, po, pra, po, po prawej daleko. Ej, oni tutaj dalej są pomagierzy.
Widzę lewo.
Pomagierzy, lewo, gościu. Czekaj. I masz. Zabity. Ale gość, ale tutaj są pomagierzy. Chorzy psychicznie pomagierzy. Czemu pomagacie Mrokowi? Bo jest najfajniejszy? To prawda. Okej. Ej, gościu?
Mów,
Gościu. A nie, to jest pomagier. Krzaki, ale to...
mówi to, y, mówi to typ, który jest przebrany za ducha.
Ja se biorę, ja, ja se biorę tego miniguna.
Ty nie masz heavy. Ty też nie masz heavy.
Któryś tam miał heavy. O, tak, ja biorę coś jakieś, ja biorę sobie złotą.
Ty masz heavy. <gasps> Pompa!
Jaka pompa?
Yy, szara, ale...
Okej, już wiem jaka pompa. Też? Nie, bo ty masz już. Ty nie możesz już.
Yy, proszę pana, yy, za co mogę to zabrać?
Ten ma miniguna.
Za co mogę to za...
A co masz? Tada. No i mam sobie miniguna.
Nie wiem, czy to się opłaca. Yy, P M za tą ci-, ciężki ten karabin. Fioletowy.
Nie, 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 nie radzę ci, nie radzę ci, bo ja mam złoty. Ja mam złoty.
Nie, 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 czekaj. Opłaca się, bo jeśli bym zrobił coś takiego... Nie mamy to...
Ja se, ja sobie w ogóle ulepszę, znaczy bardziej zmienię tą pompę. Okej, niech będzie niebieska, będzie zadała więcej H P. W ogóle wiesz, że ja mam jedną wolną broń.
I teraz to będzie mi się opylało. Teraz to będzie mi się tak opylało, że oczy padzie.
Ja też mam w ogóle złotą, a nie. A, ja mam złotą taką broń. I mam niebieską pompę.
Widzisz? Widzisz? Nie ocenia się książki po okładce.
Tak, widzę.
Widzisz? Mam skara.
No spoko.
Mam skara.
Spoko.
Ej, to... Ej, widziałem, że ty też to masz. Ej, to sobie zmień y, y, ten na skara, jeśli chcesz skara.
A ile kosz-, a ile kosztuje?
E, dwadzieścia wszystkiego.
Spoko, tylko potrzebuję trochę tego.
Spokojnie, ja mam przeszukowane swoje.
O, już mam. Ej, m-, m-, masz trochę cegły, czy nie masz? Nie, nie masz.
E, cegły mam tylko dziesięć.
No daj mi, będzie, wystarczy. No i się opłaca.
Opłaca się jak najbardziej. To się tak opłaca, że ocie panie.
Będę miał zło-, no i będę miał złotego skara.
Eee.
Proste. Ej, uwaga, strefa idzie.
E, to ja wieję.
Leć do helikoptera.
Helka, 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 helka.
Ja też już wieję. O, fajnie, mocno doświadczenie.
Ale nadal mam słaby lód.
Już nie dostał. Okej, lecimy, lecimy, lecimy. Dajesz. Ja już jestem. W ogóle m-, mam C cztery. Przyda mi się pewnie. Nie wiem, może mi się przyda. Ale wziąłem sobie miniguna. Może się trochę ro-, musi, może, może musi się na początku trochę rozpędzić, ale... Szambupeknem. O, to są typy. Ale widziałem, jak zbudował.
Tak, tak, ale, ale po co? Po, po co?
Nie. Po, po co, po co właśnie, po co? Ja tylko chciałem zaznaczyć, że typy już.
On, o nie, zobacz. Zobacz, co pod nami się stało.
<gasps> O nie, nie mamy ten. Aj, ale słyszałem strzały.
Ja widzę typa, ja widzę typa. Tam.
Ja też widzę. I, ta, i z tamtym się bije.
Czyli lecimy tu. No i jest, Zabi- zabrałem ci killa.
Jeszcze w nas strzelają, jeszcze...
Ej, po, ej, po, po prawej jest, jest taka walka. Po prawej jest taka walka, że ja ocie... A nie, przepraszam, że tak powiedziałem. Ej, a tam jest ten typek. O, nie ma kewa, nie ma kewa, jakby coś.
Prawie, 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 prawie.
Czekaj. I po... zabity. Myślałem, że będzie powalony.
Dobra, tutaj jeszcze typ jest.
Ale... Tam, są, tam jest, wiesz, ile...
Miałśniak, miałśniak.
Ile budowniczych. Tych budowniczych jest mega dużo. Tutaj. Ej, czekaj, widzę coś legendarnego. Co to? A, snajperka z tłumikiem. Do kogo strzelasz?
Nie, tam jest typ jeden, który jest nobem totalnym tam.
No to ja rzucę mu C cztery.
No to rzucaj mu te cztery.
Okej, to ma taką dalekość. Nie, nie ma jakąś wielką. Czekaj. A, tu, nie, tutaj. No gdzie jesteś? A, tu, tu są dwa typki, dwa typki! Dwa typki! Jeden miał śnieg, drugi ten. O nie, on mnie zabije.
Nubek.
No. Ma skina nubka, ale...
Ratować cię?
No, znaczy uważaj na nich. Oni tam, oni tam się obudowali. Nie, nie, raczej nie. Nie radzę ci. Teraz chcę popatrzę, jak pograsz. No tam, tam Stachu, dwóch na jednego, no.
Ostatnio wyjaśniłem dwóch typa, ale nie wiem, czy się opłaca, wiesz.
No wiem, ale, ale nie, nie opłaca ci się, bo ja myślałem, że jest jeden, rozwaliłem. Strzy- myślałem, że okej, będzie jeden gościu, nagle widzę, miałśniak do mnie strzela i ten. No od razu mnie wyjaśnił.
Bez ciebie nie będę grał. Ja, ja jestem koleżeński, bez ciebie nie będę grał.
O, widziałem, mają mityczną broń lub złotą. Uważaj, oni tutaj są, właśnie, widzisz.
Tak widzę.
Uważaj. O nie, on ma mitycznego skara. O, właśnie, on, bo on miał loła.
Jeden!
No i on miał mitycznego.
Kurde. Ale udało mi się jednego powalić, przynajmniej. Przynajmniej zbiłem mu kewlara.
No.
Dobra, to jest koniec y, odcineczka. Ja się z wami żegnam i chcę w tym odcineczku powiedzieć, że być może to jest y, długi, y, ostatni odcinek przed, przed skończeniem y, dwóch, y, dwóch po prostu miesięcy, w sensie, że zaczynam dwa miesiące nie nagrywać, bo to muszę powrzucać odcinki, więc wbijajcie łapki w górę, żeby y, wszystkie udało się je zrobić. Pa, pa!